Jest z nami szczęśliwy Jakub Majoch po walce na Fighters Arena 7. Był taki moment, kiedy zostałeś znokdautowany w pierwszej rundzie. Powiedz, jak się czułeś w tym momencie? Czy to było groźne uderzenie?
Witam. No, uderzenie jak widać powaliło, więc było groźne, natomiast tam w trakcie nie było tak, że mi całkiem odcięło prąd. Kontrolowałem ten upadek, tak jakby. No i co, zaskoczył mnie, myślę, przez krótką rozgrzewkę, bo dwie pierwsze walki poszły szybko, nie było czasu na taką rozgrzewkę, nie miałem wyczutego dystansu, no i weszło, miał chyba większy zasięg, mi się wydaje.
W jego narożniku próbowali to rozegrać taktycznie, bo podpowiedzieli twoim przeciwnikowi, żeby pozwolił ci wstać, bo jak wiadomo, często takie rzeczy bardzo czuć, kiedy wstajesz. I jak się czułeś, kiedy wstałeś? Czy kręciło ci się w głowie, coś było nie tak?
Nie, w momencie, gdy wstałem, już było wszystko w porządku. Tutaj w bocznej uważałem na ten łokieć, bo też słyszałem, że mu podpowiadają, żeby uderzał łokciem, ale jak już wstałem, już było w porządku.
A powiedz właśnie w takich momentach, jak próbujesz tak naprawdę przewalczyć, czy takie elementy trenowałeś kiedyś na treningu, że właśnie jakoś, żeby przyzwyczaić się do tego, co się czuje po knockdownie, bo mniej więcej da się to symulować, tak? I co robić wtedy?
Oczywiście, że się to ćwiczy. No, jesteśmy zawodnikami, którzy walczą na poważnych galach, więc ćwiczymy wszystko. Chciałem podziękować mojemu trenerowi Damianowi Krawczykowi, on tutaj był odpowiedzialny za to wszystko.
To było to twoje drugie zwycięstwo, kiedy się szykuje jakieś szansa na trzecie?
No, myślę, że następna propozycja i też się będę bił. No, myślę, że na razie nie ma.
A jest coś?
Czekam na propozycję.
Dobrze. Jasne, to ja dziękuję w takim razie i powodzenia na przyszłych galach.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.